Sypie się strasznie. Gołąbki z linii tutaj osiemset osiem na holenderskiej obrączce. No, także dzisiaj ruszyłem młódki z gołębnika rozpłodowego. Tam jest dużo ciekawych gołąbków jeszcze. Są gołąbki od na przykład po gołębiach Gino Clique. Są młode. Są młode po Hansa Hirnach. Rodowody spisane. Wrzucimy je do środka. Znaczy rodowody. Ja tylko karty własności, a nie widać. I z tyłu kart własności numery zapisuję. Także tu gołąbki zamykamy i wysyłamy. Witam wszystkich sympatyków mojego kanału. Zapraszam serdecznie do oglądania dzisiejszego odcinka. No to zaczynamy. Przyda się pudełko po środkach. Idealne do wysyłki jednej sztuki. Tylko trzeba zrobić dziurki. O, pudełko gotowe. Dziś wysyłam e, gołąbki e, z aukcji ostatnich. No i tutaj e, będę <clears throat> wysyłał czarnego, który został wylicytowany na aukcji, ale się z niego pióra sypią. O, wszędzie pióra z niego lecą, małe piórka. Sypie się strasznie, więc może sypie się straszliwie. Mam nadzieję, że koledze tam przysporzy wiele radości. Także ten piękny czarny, który był licytowany na kanale, jest dzisiaj wysyłany do zwycięzcy licytacji, ale pióra z niego lecą niesamowicie. Już tu, o, nawet już na tym, na ziemi. Idź. O, może ze światełkiem go będzie lepiej widać, że mi nie wyskocz. O, tak wygląda. Zamkniemy i zapakujemy. Po gołąbki do pakowania, a tu kolejny gamoń wrócił z lotu. Za chwilę wszystkie powracają. Nie będzie wyjścia i będzie trzeba coś z tych młodzieży sprzedać, bo nie będzie ich w ogóle gdzie pomieścić. Chodź tu malutki, chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. No chodź malutki, chodź, chodź, chodź. Chodź, chodź. A, z tamtego przedziału jesteś. Dobrze, idziemy. Chodź, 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 chodź. Tu gołąbki czekają na gołębniku rozpłodowym. O. To będzie samiczka. Samiczka czy samczyk? To jest palarski. Po palarskim pięćdziesiąt procent. Zastanawiam się, co to, co to będzie. Niebieski imbredzik.
Na superlotniki. Samczyk. Zawsze jak tu wchodzę, to mi uciekają do wolierki wszystkie. E, dlatego e, wczoraj już wieczorem, jak się ściemniło, zamknąłem w celi gołąbki, które będę dzisiaj e, wysyłał. Tu jest jeszcze kolega sobie domówił e, parkę, więc tutaj do jednego kolegi zostanie wysłana jeszcze parka. A tutaj mamy e, dwa gołąbki z linii osiemset osiem, <clears throat> które też na licytacji tam przez kolegę zostały wygrane. I dzisiaj, dzisiaj je do kolegi wysyłam. Także tu są gołąbki z osiemset osiem i Hojmans. A tu wysyłam przepiękną sam parkę. Tu jest samczyk. Ach, jaki kaban. Zaraz go pokażę w ręce. Przepiękny. Razem z samiczką. Także tutaj kolega sobie zamówił. On ma przepiękne oko. Piękne oko. Nie wiem, czy to będzie widać, takie brązowe. Może zbliżę jakoś. Także fantastyczne oczko tu ma. O, chyba widać. Przepiękne oko. No, skrzydełko. Gołąbek się pierzy. <clears throat> Jest na dwóch lotkach do spierzenia. Tak wygląda. Pięknie, to go nie widać, bo teraz się przepierza. Piękne, mocne plecy. Wiadomo, tu połowy brakuje ogona. Tu jest przepierzony. Teraz mu to roztrzepałem całe. Ale pięknej budowy, piękne plecy. Tu umięśnienie super. No myślę, że myślę, że kolega będzie zadowolony z tej parki. Także taką parkę dzisiaj posyłam do hodowcy. No i tyle, niech mu się darzy z nimi. Także zabieram tutaj niebieską parkę i jeszcze te z linii osiemset osiem. Także tutaj osiemset osiem także wyłapię. O. Jak będą chętni, to inne gołąbki z gołębnika, inne pary z gołębnika rozpłodowego mogę sprzedać. Wystarczy zadzwonić i się dogadać. Także tu jest jeden. Ciężko nagrywać i je nosić. Jedną ręką trzeba. I teraz jeszcze by łatwiej. Ciężko nagrywać i nosić. Jeszcze, jeszcze gołąbek ucieknie, także tutaj dwie parki do wysyłki. No i pakujemy tutaj e, <clears throat> samiczkę.
Przymknę, żeby samczyka złapać. Oj, czyś to mi to wyskoczy. O, przycisnę to pudełkiem, przynajmniej nie otworzy i nie ucieknie. I czas na samczyka. Chodź tu, gamoniu. Piękne masz te oko. No i tu o, samczyka. Gotowe, zapakowane. Czarny i parka już zapakowane. A teraz kolej tutaj na e, te z linii osiemset osiem. Te rodowody jakoś trzeba tu schować, żeby nie zabrudziły. Także to są gołąbki z linii tutaj osiemset osiem. I przydałoby się to jeszcze część przykryć. Także tutaj sobie to ustawię. Rodowód. Tak, żeby tego nie zasrały. O. Pudełko. Pudełko przygotowane. Rodowody w środku. Jeszcze tylko brakuje gołąbków. Jeden. Glazerek. A, bo to jest ta samiczka. Ej. O, ciężko. Jedną ręką to ciężko wciść. Weszła. I samczyk. Taki bystrzak. Też idzie do samiczki i pójdą razem, zakleimy i będą e, wysłane. O, tam mają rodowody pod spodem. Jeden, widać tego drugiego, gdzie się tam ukrył. Jeden. Tam sobie siedzą. Dobra, zaklejamy. Także mamy gotowe. Koledzy mnie pytają, gdzie są moje aukcje. To moje aukcje odbywają się na moim kanale. Jest filmik i pod filmem czasami jest aukcja, można tam w komentarzach licytować. E, też się zdarza na Facebooku, no ale też może będą na jakichś kanałach aukcyjnych. E, no będą, ale to jak będą takie aukcje, to poinformuję tutaj na, na kanale, żeby gdzie i kiedy. Zresztą przeglądacie te kanały, to różne aukcyjne <clears throat> portale, to, to na pewno też e, zauważycie. Także, także aukcje będą, e, a też zawsze można zadzwonić i osobiście, mm, osobiście zamówić gołąbki, tak jak tutaj kolega zamówił sobie parkę.
I no i dziś jest wysłana i dwa gołąbki, znaczy gołąbek z aukcji i, i linia osiemset osiem też parka z aukcji. Do spakowywania tych produktów pełno jest jakichś papierów. To wykorzystam je do wyścielenia skrzynki. Przy okazji będą miały, będą miały grubsze dno i wygodniej im będzie w transporcie. Tego tak nie ma obawy, że, e, że to przemięknie. Także jeszcze wysyłam dzisiaj <clears throat> młódki do dwóch kolegów. Do jednego kolegi, który bierze ode mnie gołąbki któryś rok z rzędu. Bardzo fajnie mu się sprawdzają i domówił kolejne, więc fajnie jak hodowcy wracają. Dlatego tutaj do niego na, na zamówienie młode. No i, i, i jeszcze do jednego kolegi dwa piękne młódki. Pogoda nie jest jakaś super, aż dziwne, że te gołębie wracają. Wczoraj też wrócił jeden. Jeszcze dzisiaj wrócił jeden. To w sumie na wszystkich sześciu lotach młodych zgubiłem dwanaście gołąbków. No i tutaj wysyłam młódki do centrum Polski dla mojego kolegi, któremu moje gołąbki od dwóch czy trzech, od dwóch sezonów, na pewno od dwóch sezonów, bo w tym roku, w zeszłym roku, a może i od trzech, nie wiem, e, się super sprawdzają. Wypowiadał się tam na jednym z filmie, chociaż hodowcy, jak się okazuje, że ktoś się pochwali na filmie, a mu gołębie lecą, e, to zaraz się kilku hejterów zjawia. No w sumie jak udowodnić, że gołębie lecą, jak się hodowcy, e, najlepiej jak ktoś powie na filmie konkretnie, że gdzieś tam lotuje, że tak mu leciały. No ale jedni, jednym się to nie podoba. Ale tu chcę pokazać gołąbki, jakie mu wysyłam. Istotne w tym są gołąbki. Tu jest gołąbek z linii Eurodiamonta, a ojcem tego gołąbka jest e, oryginał od Michała Trójczaka. Także e, Trójczak razy e, inbred na, na Eurodiamonta. Także no kapitalny wyszedł po prostu i w budowie, no piękny młody, po prostu strasznie mi się podoba i dobrze, niech idzie do dobrego kolegi, który dobrze te moje gołębie wykorzystuje. Trochę inna krew, bo to po gołębiach zakupionych. Yy, powiem nawet tak, że yy, akurat, bo to była późna samiczka, ja do siebie do lotów po niej nie wychowałem, także to są, yy, to są, nie powiem czy się sprawdzają, czy nie sprawdzają, bo po prostu yy, nie, nie lotowałem gołąbkami z tego połączenia. Dopiero na przyszły rok, ale tak będą sparowane, myślę, jak się nic nie stanie, bo kapitalne młode wydały. Jeden z nich idzie tutaj, ten akurat pstry, do kolegi. No i tutaj E, wyś-, chyba samiczka z Eurodiamonta, jednocześnie wnuczka, e, wnuczka szaleńca. Także o, w ten sposób się prezentuje. Będzie ładna samiczka. Oby tam się sprawdziła. Tu pokażę tylko. Ej, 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 nie uciekaj. Ale nerwowy. To jest ojciec tej pstrej. E, Michał Trójczak. E, trzysta jedenaście tam oddział, nie wiem. Ała! No dupek się nie chce pokazać, no. To jest ten Michał Trójczak z, z gołębi dalekodystansowych, tam Ród and Son, Mik, mam rodowód. Zakupiłem w zeszłym roku. A tu nawet udało mi się złapać drugą parkę, córka szaleńca z dziewiętnastego roku i ten Eurodiamont na holenderskiej obrączce. Znaczy linia Eurodiamonta, no. Linia Eurodiamonta i Mistrala. Ej. Normalnie. O, tak cała para wygląda. Dobrze, że ją złapałem, bo ona idzie. Tak oddzielam wszystkich, jeszcze nie pooddzielałem stopniowo. Znaczy mi gdzieś tam się schowała i jej nie rozdzieliłem. A tu e, ten stary Eurodiamont, no on jest przepięknej, przepięknej budowy. No super. Na holenderskiej <coughs> na holenderskiej obrączce. Także o, to przyniosłem je tutaj. Także teraz będę pakował tutaj te gołąbki, cztery młódki dla kolegi. No dziś zahaczyliśmy o gołębnik rozpłodowy. Do tej pory były wysyłane młódki po lotnikach, ale rozpłód ma w tym samym wieku młode, ja ich w ogóle nie prezentowałem. Także tutaj są młode po rozpłodzie. E, koledze też jeszcze jest jeszcze po lotnikach, bo jest po mojej super lotniczce, to jest rodzeństwo lotnika z dwa tysiące dziewiętnastego roku. Też e, jeden poszedł do jednego kolegi, któremu się sprawdzają gołąbki, drugi idzie do drugiego kolegi, właśnie tego w centrum Polski, któremu dobrze wykorzystuje, to trzeba je wysłać, także on sobie zamówił dwa euro diamonty, e, samiczkę, którą mu tam e, mówiłem, to na ta super płodzi, więc, więc po też wnuczek szaleńca, w sumie wnuczek szaleńca, a znowu wyszło na to, że wnuki szaleńca, no ja mam te, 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 bo Eurodiamont akurat z córką szaleńca połączony i jednego miałem mu sam wybrać jeszcze, no to wybrałem. Wybrałem mu z tego, co u niego się najlepiej sprawuje, a u niego najlepiej się sprawują gołąbki z Van Luna, więc wybrałem mu e, Wnuczkę, wnuczkę Van Luna. Skoro to się najlepiej sprawuje, to uznałem, że jednego e, mu dorzucę też z Van Luna, z tego co się już mu sprawdzało. Z Szaleńca też tam lecą u niego gołąbki. Na to Eurodiamonty to są nowości. Chciał zamówić u mnie. W sumie palarskie ode mnie też wziął. E, poprzednią wysyłkę z palarskich, także coś z tych nowości ode mnie ten kolega wziął. Także pakuję te gołąbki, już je pokazywałem, no przepiękne. Ten jest przepiękny. Jeszcze został drugi z gniazda, od tego, od tego. Tego już nie ma. E, z tego już nie ma. E, z tego już nie ma. Od tych dwóch eurodiamontów akurat na rozpłodzie jeszcze drugie z gniazda zostały. Ja pakuję tutaj do skrzyneczki, muszę już się śpieszyć do pracy, bo, bo przegadałem, przegadałem na Messengerze z jednym hodowcą. E, miałem jeszcze dzisiaj wysłać jedną paczkę, ale już nie zdążę chyba tego zapakować, a te tu grzecznie, grzecznie sobie czekają na wysyłkę. Także ja pakuję, e, kończę pakowanie. Jak jeszcze coś zdążę, to dogram i, i tyle, a tutaj, tutaj e, pakuję i wysyłam te gołąbki. Dobrylot, pozdrawiam serdecznie. Ostatni, żeby jeszcze nie uciekły jeszcze karty własności, żeby łatwiej mi było wypisać, bo numery tych rodziców nie pamiętam, e, to, to tutaj mam mm, pochodzenie. Mm, tak, Eurodiamont był pierwszy na olimpiadzie w kategorii E, pierwszy National Carcassonne i tam dalej National Perpignan, Bergerac, Perpignan, jest z Georgia i córki Super Mario, a z drugiej strony jest Mistral, trzeci na olimpiadzie w kategorii E. E, I to jest też Georgi, czyli jest to półbrat Eurodiamonta e, i Dochter Max. Także z dwóch linii jest Eurodiamont i Mistral. I ta to jest pota samiczka, była naparowana z Michałem Trójczakiem, Jeleny, długi dystans i Root and Son, długi dystans. I ten drugi młódek to po synie Eurodiamonta, znaczy wnuk Eurodiamonta, po wnuku Eurodiamonta, czyli Eurodiamont naparowany był, z dołu było Marceli King, Na córkę Eurodiamonta właśnie, to jest y, inbred na Eurodiamonta, a tam były, y, tam były, to jest ten na stary, stary nakrapiany, którego żeście tam widzieli, także w ten sposób wyciągnąłem sobie rodowody, bo łatwiej. No a, a samiczka tutaj córka szaleńca. Wyciągnąłem sobie rodowody, żeby te numery jakoś spisać, bo ich nie pamiętam, a nie chciało mi się do gołębnika lecieć. Szybciej spiszę z rodowodów. No, z linii Eurodiamonta w ogóle wywodzą się linia Dakara u Heinderka. O, parę oryginałów Dakara też mam. I dziecko Dakara, też dzieci po nim są, i wnuki Dakara, i po bracie Dakara. Także to tam jedna strona to były właśnie im z Eurodiamonta strony. No, także dzisiaj ruszyłem młódki z gołębnika rozpłodowego. Tam jest dużo ciekawych gołąbków jeszcze. Są gołąbki od na przykład po gołębiach Gino Klikłe. Są młode. Są młode po Hansa Hirnach. Są młode po e, gołąbkach od państwa Paluch. Co tam jeszcze? Gino Klikłe mówiłem, Hirny, Paluch. No coś jeszcze jest z tych Eurodiamontów. E, co tam jeszcze jest? Po gołąbkach Pałki Tadeusza. I oczywiście też wszystko po moich, bo jest są i z Szaleńca, i ze Sztoli, i z rudych, ale nie rudego koloru niestety. E, Z rudego koloru są jedynie ze starszaków, takich starszych, młodych. Ale na spokojnie tam będę prezentował, ale jest trochę fajnego materiału. E, Więc ewentualnie zapraszam do kontaktu. Pozdrawiam. Dobrylot.